Staramy się uszanować ten dzień ósmego marca, który jest już od wielu lat Międzynarodowym Dniem Kobiet, a tak naprawdę taką refleksją nad ciężką pracą naszych pań, uszanowaniem ich pracy, zaangażowania w, i w politykę, i zaangażowania w ekonomię, i za, za, zaangażowania w naszą gospodarkę i codzienne życie, bo przecież bez pań my, mężczyźni, chyba wielokrotnie byśmy nie dali rady. Także z szacunkiem, z najlepszymi życzeniami dla wszystkich pań z okazji ósmego marca, Międzynarodowego Dnia Kobiet, i chcemy ten dzień tak właśnie e, uszanować.
W zeszłym,
Wszystkiego najlepszego z okazji dzisiejszego święta.
w zeszłym roku niektórzy złośliwie komentowali, że to może przed wyborami, ale w tym roku nic takiego się nie zbliża.
No na prezydenta, jak widać, nie startuje. Wszyscy już o tym wiemy, a staramy się tą tradycję kontynuować i szanować właśnie nasze panie i życzyć im wszystkiego najlepszego z okazji tego ich święta.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego pani życzę z okazji święta dzisiejszego. Niech każda pani chodzi dzisiaj z kwiatami.
Dziękuję bardzo.
Panienki dla pani wszystkiego dobrego.
Boże święty. Dziękuję bardzo, serdecznie dziękuję.